Cześć, witajcie w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Wszystkich fanów, którzy czekają na Ashes of Creation. Gierka cały czas się rozwija, a twórcy prezentują właśnie owoce swojej pracy. Chodzi o nowy, ulepszony system walki, bronią białą, na który składają się nowe animacje ataków, poprawiony system ruchu postaci, a także zwiększona dynamika potyczek. Całość można obejrzeć na 30-minutowym gameplayu w jakości 4K. Druga faza alfa testów ma wystartować na przełomie 2022 i 2023 roku, jeśli wszystko pójdzie dobrze. Jednak na oficjalną premierę Ashes of Creation będziecie musieli poczekać jeszcze 2, może nawet 3 lata. Jeśli graliście w Diablo 2 Resurrected, Diablo 3 czy Lost Ark Online, wkrótce także Path of Exile, na pewno spotkaliście się z MaxRoll.gg. Jest to bardzo popularna witryna z milionami odsłon dziennie, posiadająca prawdopodobnie najlepsze poradniki do tytułów. Nowym nabytkiem rodziny MaxRoll.gg miało być Diablo Immortal, ale szefowie strony podjęli odważną decyzję o zamknięciu całego działu Immortala. Powód jest oczywisty. Diablo Immortal stało się bezczelną maszyną do zdzierania pieniędzy od gracza, gdzie wymaksowanie postaci według najnowszych obliczeń ma kosztować nawet 2,5 miliona złotych. Warto dodać, że ekipa MaxRoll.gg poświęciła 10 tysięcy godzin pracy na Diablo Immortal i brała udział we wszystkich fazach gry. Przekazywali oni swoje opinie Blizzardowi, mówili o swoich przemyśleniach i niestety skończyło się jak się skończyło. Cytuję: spełniły się najgorsze obawy, wiele kluczowych problemów wciąż nie zostało naprawionych, a doświadczenie free-to-play jest gorsze, niż mogliśmy sobie wyobrażać. Bardzo smutno patrzy się na takie obrazki, szczególnie że Tera Online nie była jakimś tam randomowym tytułem, ale jednym z największych i najbardziej znanych przedstawicieli MMORPG na rynku. Budżet gry wynosił prawie 100 milionów dolarów, a Tera Online, nie wiem czy pamiętacie, wchodziła na rynek zachodni z łatką prawdziwego next gena, z niesamowitą grafiką oraz non-targetowym systemem walki, który był wtedy absolutną nowością. Z takim potencjałem Tera Online powinna się teraz znajdować w czołówce gier MMORPG, a tymczasem wylądowała w grobie. Miejmy to już z głowy. Tak wyglądały ostatnie chwile Tera Online w Europie i Ameryce Północnej, aż do rozłączenia z serwerami i feralnego komunikatu o niedostępności. Zwróćcie także uwagę, że na pożegnaniu Tery zjawiły się setki osób, które chciały podziękować za wszystkie fajne chwile związane z grą. Nexon wypuścił ostatnią pierwszą część dużej aktualizacji do Maple Story, która przebudowała kompletnie wszystkie klasy Explorerów. Druga część ma się pojawić dopiero 20 lipca i przyniesie jeszcze więcej nowości, w tym posiadanie własnego domku. Teraz twórcy podzielili się szczegółową mapą rozwoju, aby pokazać, co graczy Maple Story czeka w najbliższych miesiącach. Lipiec to, jak wcześniej mówiłem, wszyscy otrzymają własny domek. Poza tym do zdobycia będzie zestaw przedmiotów, pojawi się nowa klasa Boss Kalos, do tego wszystkie kolejne eventy, jak i kontynuacja tych poprzednich. W sierpniu na dużo nowości raczej nie liczcie. Nexon planuje się skupić na przebudowaniu starych rzeczy takich jak Mulong Dojo oraz Dungeon Elin Forest. W międzyczasie twórcy planują dorzucić jakieś eventy, w końcu w Maple Story ciągle są jakieś aktywne. Dodatkowo gracze otrzymają piąty Legion Rank.
Jak widzicie, Maple Story otrzymuje sporo nowości, dzięki temu bije rekordy popularności od ostatniej aktualizacji, liczba graczy wzrosła dwukrotnie, więc to chyba bardzo dobry moment, aby zacząć grać. To, że XL Games przygotowuje kontynuację archeage, wiemy od dawna. Okazjonalnie otrzymujemy szczegóły na jej temat przeplatane informacjami związanymi z innymi grami spod tej marki. Teraz dowiadujemy się, że deweloperzy rejestrują nazwę archewar. To wystarczyło, aby rozgrzała się dyskusja na temat tego, czy tak będzie nazywało się archeage 2 i odpowiadam, nie wiemy. XL Games pracuje nad kilkoma grami, w tym jedną opartą o technologię blockchain, czyli ArcWorld. Pełno w nim NFT oraz kryptowalut, więc możecie grać i zarabiać. A czym będzie archewar? Wbrew pozorom to wcale nie musi być archeage 2, tylko na przykład mobilna produkcja bazująca na tym samym IP. Nie zdziwiłbym się, gdyby wydano coś w stylu Clash of Clans, jak Blizzard ze swoim smartfonowym Warcraftem. Pozostaje więc czekać i obserwować, co XL Games przygotowuje, bo może to być dosłownie wszystko. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!